Cześć, zapraszam Cię na pierwszą lekcję panelu, którego tematem jest komunikacja z dziećmi. Jak zapewne już wiesz, jest ona zupełnie inna niż między nami dorosłymi. Trzeba bardzo uważać na to, co się mówi, ponieważ dzieci mogą to opacznie zrozumieć. Na sam początek chciałbym Ci pokazać krótki filmik, który dobrze zobrazuje to, co mam na myśli.
All right, ready, set, swing it. There it is. So hey, remember, keep your eye on the ball. Try it again, try it again. Eye on the ball. Swing it. Eye on the ball. Yep, go.
Już wiesz, o co mi chodzi? Coś, co dla nas jest oczywiste i słowa, z których korzystamy na co dzień, dzieci odbierają zupełnie dosłownie. Przez to może powstać wiele nieporozumień i wiele dziwnych sytuacji. My musimy bardzo uważać na swój język i ważyć praktycznie każde słowo, by dobrze przekazać informacje najmłodszym zawodnikom. Inny przykład, który mam dla Ciebie, to sytuacja, która zdarzyła się w mojej grupie skrzatów na jednym z turniejów. Mecz był bardzo ciężki, nawet w międzyczasie przegrywaliśmy, straciliśmy jedną czy dwie bramki więcej i widziałem u moich zawodników lekkie załamanie. Tak jakby już przegrali ten mecz i trzeba ich było pozytywnie zmotywować do dalszej, do dalszej gry. Oczywiście zaraz po meczu nawiązałem do tej sytuacji. Chciałem wytłumaczyć dzieciom, że musimy zacisnąć zęby i zawsze walczyć do końca. Że nie można odpuszczać, tylko po prostu trzeba do ostatniej minuty walczyć o zwycięstwo. Na co otrzymałem komentarz od jednego z moich zawodników, że on nie może zacisnąć zębów, ponieważ rusza mu się jedynka. I w tym momencie stanąłem jak wryty, spojrzałem się na drugiego trenera i mówię, sama kwintesencja treningu i komunikacji z dziećmi. Po prostu bardzo chciało mi się śmiać, ale oczywiście musiałem utrzymać powagę. I tak właśnie wygląda komunikacja z najmłodszymi. Oni biorą wszystko dosłownie. Dlatego chciałbym teraz porozmawiać o kilku przykładach komunikacji, o kilku wyrażeniach, których używamy na co dzień, a może lepiej byłoby z nich zrezygnować. Pierwszym z nich będzie nic się nie stało. Przyznaj się z ręką na sercu, czy używasz tych słów podczas treningu? Czy zdarza ci się powiedzieć po jakimś wypadku czy innym wydarzeniu do dziecka, że nic się nie stało? Mi się zdarzało, teraz już się nie zdarza. Udało mi się wyplenić to z mojego słownika, ale doskonale wiem, że zarówno rodzice, dziadkowie, każdy z nas dookoła bardzo często mówi do dzieci, nic się nie stało. Ale pomyśl o tym chwilę. Kiedy używasz tych słów? Kiedy mówisz do dziecka, że nic się nie stało? Właśnie wtedy, gdy coś się stało. Gdy doszło do zderzenia, gdy płacze, gdy przegrywa mecz, gdy jest w nie w humorze, gdy coś go gryzie. Po prostu mówimy to dokładnie wtedy, gdy coś się stało.
Wyrażenie to jest więc bardzo nieefektywne. Dzieci nie rozumieją, no bo jak podchodzę i mówię, nic się nie stało. Ale przecież się stało. Go coś boli, się przewrócił, ktoś mu coś zrobił, stracił bramkę, prawda? Więc trzeba tutaj bardziej wykazać się odrobiną empatii, okazać zrozumienie, podpytać się dziecka, o co chodzi i po prostu zachęcić do powrotu do treningu, zachęcić do dalszej gry. Nie mówmy, że nic się nie stało, bo właśnie się stało.